Cześć, jestem Agata i chcę z Wami kreatywnie poświętować ten Dzień Dziecka. Będziemy rysować, ale uwaga, będziemy rysować z prostych kształtów i talent absolutnie nie jest tutaj wymagany. Przygotujcie proszę kartkę papieru albo jakiś zeszyt, piśmidło, markery, kredki, cokolwiek macie pod ręką, bo twierdzę, że najlepszym narzędziem do rysowania jest to, które jest blisko nas. Także zaczynamy. Aha, i to też jest dość istotne, żeby rysować ze mną. Absolutnie nie potrzebujecie mieć specjalnych umiejętności czy talentów, po prostu bawmy się tymi kreskami. Zaczniemy od rysowania takich najpopularniejszych rzeczy, najpopularniejszych kształtów, o które zwykle jestem pytana, czyli od zwierzaków. Narysujcie proszę literkę U, która jest do góry nogami, odwrócona do góry nogami. A do tej literki U dodamy jeszcze hop, hop, dwie, można powiedzieć, że literki L albo dwa takie odwrócone kształty. Wychodzi nam kształt gruszki, prawda? Ale nie dajcie się zwieść, to będzie psiak, ponieważ na środku narysuję duże kółko, dwie kropki nieco wyżej. Widzicie to? Za pomocą samych kropek i hop, literek i literka J, literka J, można narysować na przykład kundelka albo właśnie swojego domowego pieszczocha. Podobnie jak psa, można też narysować kota również z takich prostych kształtów. Jeśli chcecie ze mną spróbować? <laughs> Zaczynamy! Narysujcie kółko. I uwaga, to kółko wcale nie musi być okrągłe. Nie musi być idealne, nie musi być perfekcyjne. Po prostu przyłóżcie ołówek, kredkę albo marker do papieru, tak chwilę, tak lekko nad papierem i zakręćcie kilka kółeczek. Dopiero po takich dwóch, trzech kółeczkach narysujcie rzeczywiście tą linię. Zobaczycie, jak wprawiona ręka pomoże Wam narysować kształt puchatego pyszczka naszego pieszczocha. Zobaczcie, dodałam jeszcze dwie literki U, takie wyciągnięte, albo dwa trójkąty na górze i to będą oczywiście uszy naszego kota. I teraz, jeśli chcecie zrobić kotka bardzo młodego, to narysujcie mu wielkie oczy. A jeżeli chcecie zrobić takiego starszego, to te oczy mogą być nieco mniejsze. Mój kot będzie bardzo małym kotkiem, będzie miał oczy blisko siebie. O, w sumie mogę mu nawet narysować kilka takich oczu. A jego nosek to będzie małe serduszko. <laughs> Widzicie to?
Malutkie serduszko, ponieważ noski kotów zazwyczaj są mniej więcej w kształcie serca. Jeśli chcecie, możecie również dorysować mu wąsy. To jest jeden ze sposobów narysowania kotów, ale wiem, że wśród Was jest mnóstwo kociarzy i pewnie będziecie chcieli wiedzieć, jak narysować tego kota jeszcze na inny nieco sposób. To może prostszy teraz to będzie, dzieciaki, to będzie tak dla rodziców, ok? Żeby narysować kota, możecie narysować krzywe kółko. <laughs> My to nazywamy elipsą, natomiast dzieciaki, moje dzieciaki na przykład mówią na to krzywe kółko. I do tego krzywego kółka proszę dorysujcie jeden i drugi trójkąt. Dziwnie to wygląda, co? Spokojnie poradzimy sobie, bo dorysujemy jeszcze dwie kropeczki, które będą oczami naszego pieszczocha, który, jak właśnie zauważyliście, tak, to też będzie kot, tylko że to będzie kot, który położył się na pleckach. Hop, ogon. I już mamy kolejnego kociaka. Pamiętajcie, że to wideo możecie w każdym momencie zatrzymać, narysować, pokolorować i puścić dalej. Takie proste rysowanie nie tylko ułatwia nam zapamiętywanie, ale ono nas przede wszystkim relaksuje, a o to chodzi, że jeżeli na przykład macie niedługo jakieś ważne zadanie, to nawet narysowanie kilku takich kształtów, zobaczcie, ja teraz robię dwie takie kuleczki czarne i to będzie chomik. Serio. Czyli takie proste rysowanie przed jakimś stresującym wydarzeniem może odprężyć Wasze głowy i sprawić, że będzie Wam się lepiej myślało. Literka U? <laughs> Nie, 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 to nie będzie sam uśmiech ani muminek. To będzie właśnie chomik. Bo wiem, że Wy też bardzo lubicie rysować chomiczki. A przynajmniej mam nadzieję, że mi wyjdzie chomik, bo wiecie, mi też nie zawsze wszystko super wychodzi. Dorysuję jeszcze dwie literki U jako uszy. Kilka kreseczek, zobaczcie, postawiłam tutaj tak kilka kreseczek, żeby rozczochrać tego chomiczka. Będzie uśmiechnięty. I za nim, zobaczcie, za nim robię też taką zamaszystą literkę C, bo ten chomiczek będzie właśnie w trakcie spożywania jakiegoś chrupka. I będzie właśnie tutaj jego łapka, a to będzie ciasteczko, powiedzmy. Wiecie, co jest piękne w rysowaniu? Nie musi Wam zawsze wszystko super ekstra wychodzić. Mi nie zawsze wychodzi, ale to nie jest powód, dla którego miałabym rezygnować właśnie z rysowania. O, tu jeszcze taki. Ach, te szczegóły, prawda? Szczególiki. Więc jestem ciekawa, jak Wam wyjdą Wasze zwierzaki, cudaki z prostych kształtów. Dobrze się bawicie? Chcecie jeszcze ze mną chwilkę porysować? No to przygotujcie swoje piśmidła i zaczynamy. Ja przewrócę tutaj kartkę.
żeby mieć trochę więcej przestrzeni i rysujemy dalej. Skoro już rysujemy z prostych kształtów i cały czas bazujemy, zauważyliście? Kropka, kreska i literka U. Czasem z tej literki U powstaje nam kółeczko. To idźmy dalej w tym kierunku. Narysujcie proszę ze mną dużą i dość płaską literę U odwróconą do góry nogami. O ile można powiedzieć, że litera ma nogi. Powtórzę ten kształt, dorysowując drugą podobną kreskę. Już widzicie rybkę, co? Z takiej kreski lekko podkręconej robię ogon. Myślę, że to może być pani rybka. Z płetwą. Zobaczcie, zrobiłam literkę C odwróconą troszeczkę. To nawet wyszła nam taka rybka welonka, czyli tutaj na górze płetwa, na dole płetwa. I żeby już nie było wątpliwości, że jest to rybka, można dorysować jej jeszcze kilka bąbelków. Widzicie, jakie to jest proste? I właśnie w rysowaniu chciałabym Was przekonać do tego, że rysowanie nie musi być czymś stresującym, nie musi być jakimś nudnym obowiązkiem albo czymś, co musimy zrobić, bo nauczyciel tak powiedział. Rysowanie może być chwilką relaksu, odpoczynku dla Waszych głów i takim pretekstem do budowania fajnych relacji i fajnych zabaw z rodzicami i z dziećmi. W sumie, jeżeli oglądają mnie kochani rodzice. Dobra, mamy z literki U, pokazuję Wam cały czas te literki U, dlatego że z litery U jesteście w stanie narysować niemalże każde zwierzę w sposób bajecznie prosty. Zobaczcie, jeżeli narysujecie literkę U i dodacie do tego dwa kółka, znowu mamy, zobaczcie, te krzywe kółka, czyli te elipsy i kropki, cały czas posługuję się tymi trzema elementami. Zrobię dwie kreski jako nos. To może być głowa węża. Widzicie? To może być głowa zebry, to może być głowa żyrafy. I teraz zrobimy żyrafę, bo żyrafa często jest pytana, jestem pytana, jak narysować żyrafę, bo dzieciaki kochają żyrafy. Więc teraz i Wy będziecie wiedzieli, jak narysować żyrafę. Dodajmy rogi i dwie płaskie kreski. Te kreski to będą uszy. To będzie podstawa do narysowania uszu, czyli zaczęłam od litery U, narysowałam oczy, następnie zrobiłam takie pół kwadratu z falkami i uszy. Czyli płaska kreska i dołek, płaska kreska i dołek. I w ten sposób właśnie powstała nam głowa żyrafy. To może być bardzo zdziwiona żyrafa, jak widzicie. Dodam prostą kreskę, wychodzącą jej mniej więcej z pyszczka.
I krzywą <laughs> kreskę narysowaną pod kątem. Dwie płaskie kreseczki poziome i znowu ta literka U. To będzie lekko pochylająca się żyrafa. Pamiętajcie, jak coś narysujecie i być może nie zawsze wyjdzie tak, jak chcieliście, żeby Wam wyszło, to możecie do tego dodać jakąś historię. Na przykład ta żyrafa bardzo jest spragniona, dlatego przygotowuje się do pochylenia całego swojego ciała, żeby napić się wody. Swoją drogą takie rysowanie jest też świetnym pretekstem do tego, żeby opowiadać dzieciakom o otaczającym nas świecie, bo możemy na przykład za pomocą bardzo prostych rysunków przedstawić dzieciom ciekawostki przyrodnicze albo temat powtórkowy na zaliczenie jakiegoś przedmiotu. Takie rysowanie jest bardzo naturalnym elementem, który może budować właśnie dobrą relację z dzieckiem. Z odrobiną, <laughs> haha, powiedzmy, żartu. Swoją drogą, wiecie, jak długi jest język żyrafy? Sprawdźcie to. To naprawdę jest imponujące. Dobra, idziemy dalej, bo bardzo mi zależy na tym, żeby pokazywać Wam bardzo praktyczne rzeczy i żebyście dzięki temu potrafili budować, tak jak już wcześniej powiedziałam, relacje z Waszym dzieckiem, bo zwłaszcza w ostatnim czasie jest tak, że nasze dzieci, <laughs> nie tylko my, ale też nasze dzieci są narażone na różne takie sytuacje dość wymagające, zwłaszcza kiedy jest tyle stresu dookoła. To właśnie to proste rysowanie, takie sprytne rysowanie może być sposobem na polepszenie, zbudowanie kontaktu właśnie z tym naszym dzieciakiem, tak aby nasza relacja kwitła mimo tych wymagających sytuacji. I zobaczcie, co ja robię. To są naprawdę proste rzeczy. Rysuję kilka literek U, dodaję kółka i już powstaje nam na przykład rodzina albo grupa. Widzicie, jak wiele zależy od tego, jak ja coś wytłumaczę? Widzicie tutaj ludki? Widzicie w tym ludki? Ale przecież to jest tylko kilka kresek. Zobaczcie, jak jeszcze można prosto narysować różne rzeczy. Jeśli chcecie mieć, taka podpowiedź moja, jeśli chcecie rysować proste kreski, róbcie to szybko. <laughs> Autentycznie, kiedy będziecie się starać i rysować kreskę naprawdę wolno, to gwarantuję, ręka będzie Wam bardziej drżała niż przy pewnych i zamaszystych ruchach. Najwyżej Wasze rysunki będą wyglądały nieco artystycznie. Zobaczcie, dorysowałam dwie kreski, dodaję trójkąt i raz, dwa, trzy, cztery literki C, bardzo płaskie. I już wychodzi mi tutaj Ołówek albo kredka. To może być świetny symbol na zadanie kreatywne, prawda? Więc takie proste rysowanie możecie wykorzystywać nie tylko dla relaksu, ale także dla wspierania uczenia się Waszych dzieciaków, pomagając im zapamiętać różne formułki albo słówka. I tutaj właśnie z tymi słówkami to też jest ciekawa informacja, że nasz mózg myśli obrazami, więc jeżeli włączymy takie proste symbole, na przykład uczymy nasze dziecko odnalezienia się na emigracji i uczymy na przykład różnych słówek, czyli żeby znało też odpowiedniki w języku w państwie, w którym się znajdujemy. To zobaczcie, jak mało kosztuje nas narysowanie prostego symbolu. Zobaczcie, znowu literka U do góry nogami i dwa kółka, mniej więcej na wysokości, jak ta literka U nam się kończy. To nie muszą być duże kółka. Teraz rysuję auto. Tak, odwieczna zmora rodziców, jak narysować samochód dla synka. Nie tylko dla synka, mam też córeczkę i ona też uwielbia rysować auta. Łączę te auta ze sobą i rysuję połówkę kwadratu i połówkę kwadratu. Na dobrą sprawę to teraz może być nawet auto policyjne. Widzicie to? Czyli w ten sposób i tutaj na przykład wpisujemy tekst, który ma zapamiętać dziecko. Kładziemy taki rysuneczek gdzieś, gdzie dziecko często patrzy, na przykład to może być nad jego biurkiem albo nad stołem kuchennym, gdzie mamy przegląd różnych słówek z danego tematu i już jest to narzędzie wspierające naukę naszego dziecka w przyjemny, zabawowy sposób, zwłaszcza jeżeli to przy nim będziemy rysować i to ono na przykład zdecyduje, że ten samochód będzie w danym kolorze i od razu pytam dziecko, ok, a jak jest ten kolor właśnie po na przykład holendersku, tak? Blau? Dobrze. Napiszcie mi w komentarzu, proszę, jakie kolory uwielbiają Wasze dzieci, ale zróbcie to w języku państwa, w którym mieszkacie. To będzie ciekawe też dla mnie. Ok, czyli widzicie, że z tej litery U możemy wspierać zapamiętywanie i może jeszcze teraz na koniec taki symbol związany z zapamiętywaniem, czyli słonik. Rysowanie pomaga, wspiera zapamiętywanie. A słonia narysujemy nie od tyłu, o nie, nie. Dzieciaki, nie myślcie sobie, pewnie umiecie już rysować słonia od tyłu. Ten słonik będzie widziany z profilu. Ten słonik będzie słonikiem bardzo szczęśliwym, a szczęście często jest takim symbolem podkowy, więc narysowałam podkowę. Albo literę U do góry nogami znowu, widzicie? Widzicie to? Szczęśliwe słonie mają trąbę wysoko podniesioną do góry, czyli będzie to literka J, I. To będzie bardzo duży słoń afrykański, a afrykańskie słonie mają ogromne uszy. W związku z tym narysuję dużą literkę D, jak duże ucho.
Będzie miał romantycznie zamknięte oczko, czyli zobaczcie, znowu ta literka U posługuje się literami alfabetu i prostymi kształtami. Troszkę mu przedłużę te nóżki, ponieważ dodam jeszcze dwie literki L i brzuszek. No i oczywiście ogonek. I w ten sposób za pomocą dosłownie kilku kresek powstaje nam słonik, który również może być nie tylko narysowanym zwierzątkiem, które lubi nasze dziecko, ale może być symbolem, który rysujemy tam, gdzie dziecko ma problem z zapamiętaniem jakiejś rzeczy. I kiedy razem z dzieckiem będziemy rysować te rzeczy, mówię tutaj już do dorosłych, nie tylko do Was dzieciaki, ale jeżeli na przykład chcecie coś zapamiętać i no, nie wchodzi Wam to słówko na przykład, to możecie narysować takiego słonika, który to słówko mówi i tutaj piszecie to słówko. I to będzie też świetny hak pamięciowy dla Waszego umysłu, dla Waszego mózgu, który pomoże Wam szybciej przypomnieć sobie, a co ten słoń mówił? No słoń dobrze pamięta, więc chyba wiedział, co mówi, prawda? W związku z tym, tak podsumowując, chcę, żebyście zapamiętali, że rysowanie wspiera pamiętanie, że ono relaksuje, że ono buduje relacje, że ono może być proste i sprytne. Jeśli podoba Wam się to rysowanie i jeżeli odważyliście się również ze mną narysować coś w swoim stylu, być może to są te rzeczy, które teraz rysowaliśmy, czyli rodzinki, kredkę, zwierzaki takie jak na przykład żyrafa, kot, pies czy chomik. Jeśli to ze mną narysowaliście, to wrzućcie to proszę w komentarzu. Będzie mi bardzo miło, jeżeli zobaczę, że rzeczywiście to wideo Wam się podoba i że takie proste rysowanie, takie sprytne rysowanie jest też dla Was przyjemne, jest narzędziem takim przyjemnym. Jeśli chcecie więcej, to dajcie znać administratorom, <laughs> organizatorom, bo chętnie poprowadzę dla Was na taką sesję na żywo. A jeśli chcecie więcej rysować, to zapraszam Was serdecznie na kanał Agata Jakuszko na YouTubie i do grupy facebookowej Jak sprytnie rysować, ponieważ tam pokazuję, jak za pomocą kilku kresek więcej robić właśnie takich prostych, ale mocnych, fajnych symboli. Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście. <laughs> Ja jestem całym serduchem z Wami. Słyszałam o Was tak dużo pięknych rzeczy i chcę być Waszą ambasadorką jak najbardziej. Jeżeli będziecie taka potrzeba, to mogę dla Was robić różne takie krótkie, proste lekcje rysowania. A tymczasem jeszcze raz wszystkiego, czego najbardziej potrzebujecie i najbardziej pragniecie z okazji Dnia Dziecka, nie tylko takiego naszego standardowego rodzicielskiego dziecka, ale także Waszego dziecka wewnętrznego. Dziękuję, że mogłam Wam dzisiaj poprowadzić te krótkie warsztaty. Agata Jakuszko, Draw the Words. <laughs> Trzymajcie się cieplutko.